This year's international exhibition, uh, Machinery of Engineering, is uh, mainly focused on digital transformation of economy. All the visitors uh, can uh, see all the technological solutions of the companies at the stands, and uh, all these solutions are, are focused primarily to the effectiveness of the production. Uh, this year's uh, event is uh, or has uh, one thousand sixteen exhibitors from thirty-five countries. You know, it's very difficult to organize a fair in these uh, special, special days, but uh, we are really happy that uh, we have achieved this, uh, this uh, event. And it's uh, a little bit smaller, about approximately thirty-five percent, but uh, for us it's a, it's a big, uh, it's a big success. Uh, I'm really glad that I can announce that uh, it was for the first time that the Czech Prime Minister, uh, with uh, also the Ministry of Industry and Trade, uh, came directly to the Polish uh, official booth. So it's really good uh, to have this relationship between the Czech and Polish people. Uh, we are really glad uh, to see here this uh, uh, official Polish uh, booth at the engineering fair. So we, we have uh, some other Polish companies in other halls, in the hall with uh, the machine tools, with plastics. So it's uh, also at the transport and logistics. So we, we will be happy to welcome Polish exhibitors also next year.
Obecność na takich prestiżowych targach tutaj w Brnie jest z naszego punktu widzenia polityki polskiej, reprezentuje rząd polski, ja będąc kierownikiem ambasady, jest to dla nas priorytet. Bardzo się cieszę, że biuro handlowe P A I H U zgromadziło w tym miejscu tutaj dwadzieścia osiem polskich firm. Liczymy na to, że ta liczba będzie się powiększać, ponieważ w ramach Grupy Wyszehradzkiej, w której jesteśmy razem z Republiką Czeską i Republiką i Słowacją i Węgrami, bardzo nam zależy na wzmocnieniu potencjału gospodarczego naszej części Europy w ramach Unii Europejskiej. Cieszymy się więc z obecności polskich firm, głównie z województwa śląskiego, ale także zachęcamy do tego, aby firmy z całej Polski były reprezentowane w, w, w przyszłych targach brneńskich, które mają niesamowitą przecież renomę i tradycję od wielu dziesiątków lat i które są dla nas właściwą formą do tego, aby być tutaj na rynku czeskim i środkowoeuropejskim w dobry sposób reprezentowanym.
Na targach M S V w Brnie reprezentujemy firmę Ossa. Od dwudziestu pięciu lat budujemy markę tej firmy i to jest kolejne wydarzenie, w którym chcemy pokazać nasze silne strony, naszą nową ofertę, pozyskać partnerów. Naszym celem biznesowym jest rozwój marki, rozwój produktów i znalezienie też tutaj konkretnie na miejscu rzetelnego, odpowiedzialnego partnera w Czechach. Ofertą firmy jest, są zakrętarki z regu-, z kontrolowanym momentem obrotowym. Jesteśmy jednym z liderów rynku na świecie. To wprawdzie branża niszowa, natomiast firma Ossa jest bardzo znaną, znanym producentem w tej konkretnej branży. W związku z tym pokazujemy nasze urządzenia w, w miejscach, w których są one branżowo dostosowane.
Jedną z ciekawszych dziedzin e, związanych z przemysłem są komputery. Komputery, zarówno laptopy, tablety, czy monitory, czy komputery all-in-one, e, które są idealne właśnie do rozwiązań e, w przemyśle, gdzie są wymogi związane z wytrzymałością, odpornością na pył, wodę i wiele innych czynników. E, Innym elementem naszego stoiska są pojazdy, pojazdy elektryczne, a w tym wypadku w szczególności pojazdy typu Segway. Jesteśmy producentem pojazdów Velex Offroad X dwa, X trzy. X trzy to akurat taki model, największy pojazd Segway produkowany, produkowany seryjnie. Pojazdy te są idealne do poruszania się właśnie na terenie dużych hal przemysłowych, do szybkiego poruszania, poruszania się. W łatwy sposób się manewruje takim pojazdem, można obrócić się w miejscu, zawrócić i one tutaj spełniają bardzo ciekawą rolę właśnie dla ludzi, którzy zajmują się logistyką i organizowaniem pracy.
Firma IZI-Projekt mieści się w Piekarach Śląskich i zajmuje się szeroko rozumianymi usługami dla przemysłu maszyn i urządzeń. Zajmuje się obróbką skrawaniem. Jest to obróbka konwencjonalna, toczenie i frezowanie, jak również obróbka C N C. Zajmujemy się również spawaniem stali węglowej, nierdzewnej i aluminium. Wykonujemy konstrukcje spawane, jak również wszelkie elementy maszyn i urządzeń. Podzespoły, zespoły, jak również części, mm, pojedyncze detale.
Od ponad trzydziestu lat zajmujemy się produkcją urządzeń do pomiaru energii elektrycznej. Jednakże nie jest to nasza całkowita oferta. Zajmujemy się także modułami do transmisji danych przewodowej i bezprzewodowej, jak również systemami do analizy mediów. Oprócz energii elektrycznej nasz system umożliwia rozliczanie nie tylko Samej energii, jak już mówiłem, ale także wody, gazu, gazu, gazów technicznych. Pojawiliśmy się tutaj z ofertą naszego najnowszego licznika S Q A B, jest to licznik szynowy energii czynnej w obu kierunkach oraz czterokwadrantowy energii biernej. Dwuprotokołowy. Mamy nadzieję, że spodoba się naszym klientom. Na poprzednich targach Energetap w Bielsko-Białej uzyskał on wyróżnienie jako nowy produkt. To jest nasz y, wyrób, który w tym roku uzyskał certyfikację M I T i miejmy nadzieję, że przyjmie go rynek z otwartymi rękami, jak jego poprzednika licznik S E A B.
Jesteśmy polskim producentem systemów monitorowania i diagnostyki maszyn przemysłowych i dzisiaj przyjechaliśmy na te targi z naszą ofertą z zakresu wibrodiagnostyki, czyli kompleksowo zaczynając od czujników drgań, które są instalowane na maszynach, poprzez proste jednokanałowe systemy monitorowania drgań i kończąc na rozbudowanych wielokanałowych rozwiązaniach do monitorowania w czasie rzeczywistym i diagnostyki usterek maszyn wirujących, a także z naszy, naszymi bezprzewodowymi systemami do pomiaru drgań maszyn.
Obecnie na targach mamy bardzo ciekawą propozycję spektrometru masowego, do, który można użyć w, do testów szczelności, tą helową bądź wodorową. I tutaj zastosowanie jest szerokie, od przemysłu automotive poprzez przemysł spożywczy. No, dowolny tutaj region przemysłu możemy sprawdzać szczelności, gdzie szczelności mówimy tutaj o nieszczelności na poziomie e, ułamków nanometrów, czyli powiedzmy e, dziury, które na pewno gołym okiem nie zobaczymy, a tutaj nam detektor potrafi to wykryć i wskazać, gdzie ewentualnie mamy problem i gdzie musimy poprawić elementy produkcji.
Jesteśmy firmą programistyczną, mamy bogate doświadczenie w przemyśle i w zaawansowanych technologiach oraz projektach naukowo-badawczych. Na tej podstawie projektujemy i wytwarzamy oprogramowanie, które jest doskonałym produktem, który spełnia oczekiwania na poziomie zarządu, na poziomie użytkowników i klientów aplikacji. Nasze rozwiązanie jest wycelowane w przemysł cztery zero, który tak bardzo jest pożądany na współczesnym rynku.
Jestem prezesem firmy Ekoinwentyka, która wdraża innowacyjne technologie do oczyszczania powietrza. W naszym wypadku fokusujemy się akurat na lotnych związkach organicznych i odorach, które są bardzo niebezpieczne dla życia i zdrowia człowieka. To, co jest istotne, my opracowaliśmy naszą innowacyjną technologię opartą na kompaktowych bioreaktorach trójfazowych, którą obecnie wdrażamy na całym świecie. Pomagają nam właśnie w tym celu tego typu wydarzenia jak targi w Brnie. Czym się charakteryzuje taki kompaktowy bioreaktor trójfazowy w porównaniu z klasycznymi technologiami? Przede wszystkim łagodnym Łagodnymi warunkami pracy. Nasz bioreaktor pracuje w temperaturze około dwudziestu do trzydziestu stopni, czyli w porównaniu z klasycznymi technologiami typu spalanie, spalanie katalityczne, które zachodzi w temperaturze czterysta do osiemset stopni, po pierwsze mamy co najmniej dziesięciokrotne mniejsze zużycie kosztów operacyjnych. Nie mamy również problemu z kwestiami wybuchowymi, tak to jest przy spalaniu katalitycznym czy spalaniu ogólnie, które zachodzi w temperaturze osiemset stopni. A co więcej, nie mamy dodatkowych emisji typu N O X czy C O dwa, które występują w przypadku spalania czy spalania katalitycznego.
We propose a solution to optimize intralogistic in the factories, mainly in uh, manufacturing factories. So we have uh, many solutions to optimize, uh, to improve the productivity of the logistic inside the factories for a kitting process, for a picking process. So we propose a pick-to-light, a put-to-light solution, and we propose also A G V to handle automatically uh, all these carts, these boxes in the factories be, uh, between the logistic area to the assembly line. So it's a very uh, nice solution, completely automatic, and uh, we have many customers in this area.